Witam serdecznie, kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię Wam przesłanie anielskie na miesiąc wrzesień. Spójrzmy zatem tutaj, jaki to będzie czas i zapraszam osoby na początek spod znaku wagi. Tak więc, kochani, zaczynajmy. Na pracę mamy zrelaksuj się. Już patrzymy, tak, na emocje mamy zmierzaj do swojego celu. I w kwestiach zdrowotnych mamy oddaj się całym sercem. I co to oznacza w praktyce? Na pracę mamy właśnie zrelaksuj się. Czyli tutaj cokolwiek będziemy robić, czy poszukujemy tej pracy, czy też mamy tą pracę, powinniśmy zrobić sobie w jakimś sensie wolne, znaleźć chwilę dla siebie, zrelaksować się, zebrać siły, bowiem to będzie istotą w dalszych poszukiwaniach czy działaniach odnośnie kwestii tutaj zawodowych. Czyli dać sobie czas na wytchnienie, by po prostu zebrać siły i mieć tutaj świeżą głowę do nowych zadań, nowych wyzwań. Jeśli chodzi o aspekt emocjonalny, zmierzaj do swojego celu. Masz kogoś czy nie masz, chcesz uratować relacje, chcesz coś zrobić w tym kierunku, działaj, po prostu działaj, zmierzaj do swojego celu. Nie ustępuj, bądź zdeterminowany, zdeterminowana. Po prostu też okaż cierpliwość, ale nie odpuszczaj. Działaj, działaj, działaj cały czas. Mimo że mogą być przeszkody, to działaj, zmierzaj po prostu do swojego celu. Cokolwiek to jest. Jeśli chodzi o zdrowie, tak, tutaj mamy oddaj się całym sercem i karta wskazuje po prostu na pełne zaangażowanie, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne. Być może nie dbamy o siebie na przykład, tak? Nie działamy właśnie w kwestii zdrowotnej z pełnią serca, nie jesteśmy aż tak zaangażowani, być może czegoś się boimy, nie chcemy, unikamy, a karta zachęca do tego, by zdrowie było naszą pasją i to jest istotą tego przesłania. Tak więc tego się trzymajmy, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej do osób spod znaku Skorpiona. Witam serdecznie, z tej strony Wróżka Apolonia i spójrzmy, jakie przesłanie anielskie będzie tutaj wykładnią na miesiąc wrzesień. Już patrzymy. I tak, już patrzymy na pracę. Macie porzuć troski, tak, porzuć troski. Na zdrowie, znaczy przepraszam, na emocje wyznaczaj sam swoje granice.
I na zdrowie teraz, już patrzymy, teraz dopiero na zdrowie, jesteś powiązany ze wszystkim. Co to oznacza w praktyce? Na pracę, bardzo fajna karta, przesłanie, porzuć troski. Obojętnie co się dzieje, po prostu karta anielska mówi porzuć troski, przestań się martwić, przestań obciążać swoją głowę, przestań się zamartwiać niepotrzebnymi myślami, odrzuć czarnowictwo, po prostu. Nawet jeśli jest źle, nawet jeśli rzeczywiście coś się dzieje, porzuć troski, po prostu działaj, ale nie zajmuj się smutkiem. Jeśli chodzi o aspekt emocjonalny, wyznaczaj sam swoje granice. Dlaczego taka karta? Być może w jakiejś kwestii emocjonalnej potrzebna jest granica. Nie chcesz czegoś, powiedz o tym. Wchodzisz w nową relację, od razu określ swoje granice, by po prostu nie doznawać rozczarowania. Nie zgadzasz się na coś, powiedz o tym. Po prostu wyznaczaj sam, sama swoje granice i to jest podstawa. W kwestii zdrowotnej jesteś powiązany ze wszystkim, tak? Czyli musisz mieć świadomość, że pewne rzeczy są powiązane. Akcja, reakcja, tak? Jem niezdrowe rzeczy, no niestety mogę mieć tutaj problem na przyszłość, tak? Nie robię czegoś, jestem powiązany ze skutkami danej kwestii, danej sytuacji, czyli też nawet aspektu brania leków, tak? Ciągłości jakiejś. Po prostu jesteśmy powiązani z aspektem przyczynowo-skutkowym i trzeba tutaj rozumieć to, że pewne działania wywołają reakcję, tak? Akcja wywołuje reakcję i my musimy pamiętać o tym, że nic nie dzieje się też bez przyczyny. Zwróćmy uwagę na szczegóły, co jest ważnym aspektem. Tego Wam życzę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku Strzelca. Witam serdecznie, z tej strony Wróżka Apolonia i przedstawię Wam za chwilę przesłanie anielskie na miesiąc wrzesień. Spójrzmy, jakie karty zatem zostaną dla Was wyciągnięte i jakie będą wykładnią odnośnie trzech sfer, które zawsze omawiam tutaj dla Was. Rozpoczynając od pracy. Jest bardzo fajna karta, odważ się zdobywać nowe doświadczenia. To jest pierwsza karta. Na emocje macie jesteś dzieckiem szczęścia, bardzo fajna karta. I kolejna karta na zdrowie, bądź dobry dla samego siebie. I co tutaj jest wykładnią podstawową? Na sprawy zawodowe odważ się zdobywać nowe doświadczenia, tak? Czyli po prostu nie tkwimy w jednym schemacie, tylko po prostu idziemy jak burza i zdobywamy nowe doświadczenia. Przekraczamy granice, nie boimy się tutaj ryzykować. Cokolwiek się dzieje w naszym życiu, mamy pracę czy też nie, powinniśmy odważyć się na nowe doświadczenia. Chcemy iść na kurs jakiś, osiągnąć nowe umiejętności, to zróbmy to, odważmy się, przekraczajmy właśnie różnego rodzaju granice. W kwestiach emocjonalnych piękna karta. Jesteś dzieckiem szczęścia. Jest to piękna karta. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że ona mówi o tym, że cokolwiek się dzieje, pamiętajmy, że w danym momencie jesteśmy dzieckiem szczęścia i powinniśmy to sobie powtarzać jak mantrę, afirmować. Karta mówi, że cokolwiek się nie stanie, wyjdzie na dobre. Czyli nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre. Pamiętajmy o tym. Bowiem to może oznaczać szczęśliwe, dobre rozwiązanie. W kwestiach zdrowotnych bądź dobry, dobra dla samego siebie, tak? I jest to karta mówiąca o tym, że czas zająć się sobą, po prostu. Cokolwiek się dzieje w waszym życiu, czas na was. Miesiąc wrzesień w kwestiach zdrowotnych jest miesiącem waszej troski o wasze zdrowie. Bądźcie dobrzy dla siebie, nie katujcie się czymś, zróbcie coś dobrego, kupcie sobie coś dobrego. Jeżeli wasze zdrowie wymaga lepszego lekarza, jakiś opłat, też bądźcie dobrzy i bądźcie hojni, tak? Czyli zróbcie coś, co wam pomoże i co będzie kluczem do lepszego zdrowia, lepszej jakości życia. Tak więc naprawdę bądźmy dla samego siebie i nie bądźmy zbyt surowi też mentalnie, bowiem no, tutaj to też jest ważnym aspektem. Tak więc tego wam życzę oczywiście, kochani. Wszystkiego dobrego, dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia.